Well, a man who's become incredibly well known around the world because of the coronavirus.
Has found President Trump not guilty of abuse of power and the obstruction.
Jak często myślisz o dobrych uczynkach? I jak często naprawdę je robisz? W tym filmiku chcemy Ci pokazać, że spełnianie dobrych uczynków jest bardzo łatwe. A czasami niewielki gest może wiele znaczyć. Nie zapomnij, dobro zawsze wraca. Co to znaczy tworzyć dobro? I co Ty możesz zrobić? Obejrzyj nasz filmik, żeby się dowiedzieć. W zimie nie każdy ma bezpieczne miejsce, w którym jest ciepło i miło. Mały kubek herbaty to czasem jedyne, o czym marzysz podczas dnia w pracy. To tylko herbata, ale może przynieść komuś wiele ciepła. Posiadanie wszystkiego, co potrzebne i wygodne, nie jest dla nas niczym niezwykłym. Często nie doceniamy nawet tego, co mamy. Jednak dla niektórych zwykła para butów może być prawdziwym darem losu. Każdemu czasem potrzebna jest pomoc, nawet w najprostszych rzeczach. Twój dobry uczynek od razu może rozwiązać wiele problemów. Jesz moje słodycze? Wstydź się! Czekaj, nie były moje. Co za obciach.
Czarny dym z laptopa to zły znak. Czas pomóc koleżance z pracy. Wow, to prawdziwy cud! Dzięki! Oferta pomocy z ciężkimi torbami to kolejna szansa na dobry uczynek. Nie wszyscy bezdomni mężczyźni są źli. Czasem ktoś, kto jest brudny i zaniedbany, może mieć najczystsze serce. Czy to naprawdę ja? Dziękuję! Kiedy okażesz komuś trochę serca, możesz znaleźć przyjaźń na całe życie. Szef jest dziś chyba w złym humorze. Od czasu do czasu praca może powodować negatywne emocje. Teraz potrzebuję wsparcia mojej koleżanki bardziej niż kiedykolwiek. Nie bierz tego do siebie. Dobrze sobie radzisz i odniesiesz sukces. Zapomnienie czegoś to kwestia kilku sekund. Mniej więcej tyle samo czasu zajmie ci pomoc komuś w takiej sytuacji. Od czasu do czasu każdy złości się o byle drobiazg. Świetnie jest mieć w pobliżu prawdziwego przyjaciela. Idź pocieszyć swoją najbliższą osobę, kiedy jest w złym humorze.
Mała niespodzianka i świat od razu staje się trochę lepszy. Nawet najmniejsza niespodzianka jest bardzo miła. I nie zapominaj o trosce o środowisko. Dziś natura potrzebuje naszej troski bardziej niż kiedykolwiek. Nie zrobisz niczego nadzwyczajnego, jeśli pomożesz przyjaciółce rozgrzać się w zimną pogodę. Ale tak naprawdę te momenty to oznaka miłości. Zimno ci? Ubierz się ciepło, proszę! Będzie ci smutno, jeśli zgubisz coś ważnego? A jak się poczujesz, kiedy ktoś ci to zwróci? To może zdarzyć się każdemu. Nie bądź zbyt leniwy, żeby okazać komuś życzliwość i mu pomóc. To totalna ohyda. Zabieraj śmieci ze sobą, bo inaczej dookoła nie pozostanie nic innego. Nawet najmniejsza pomoc może być najwspanialszym dobrym uczynkiem. W nowoczesnym świecie każdy chce być niezależny, ale tak naprawdę pomoc jest bardzo ważna w takiej sytuacji. Więc nie przechodź obojętnie. Pomóż koleżance.
Jeden dobry uczynek potrafi spowodować całą lawinę dobrych rzeczy. To prawo wszechświata. I pewnego dnia może nawet uratować komuś życie. Spełnienie dobrego uczynku wcale nie jest trudne, więc dlaczego by nie okazać życzliwości nawet w najbardziej nieistotnych sytuacjach? Chcesz dowiedzieć się więcej o dobrych uczynkach? Subskrybuj nasz kanał, daj lajka temu filmikowi i kliknij ikonę dzwonka.